Dobra, witamy. Witam już trochę po. Już mamy trzydziesty poziom z, z ciągłego wbijania poziomów. Ale już wszystko odebrałem, więc nieważne to jest teraz. I też sobie wbijałem monety, dlatego mam ich dużo, nie wiem za bardzo na co je wydać. Na pewno nie na te skiny. No, też by się przydało na te, ale nie mam powerpointsów. Najwyżej by można było ulepszyć na większą niż siedem. Ale niech będą na siódmym poziomie niż niektórzy tylko. W ogóle to zdobyłem Asha z Mityka. I też zdobyłem... Ale dzisiaj, dzisiaj. Dzisiaj zdobyłem tą, tą emotkę do Poco i Asha z Mityka. Miałem dwa mityki. Jeszcze chyba, jeszcze dzisiaj miałem, jeszcze jakoś wczoraj, czy tak, miałem mityka, ale nie pamiętam za bardzo co z niego. A, już pamiętam. Dostałem z niego tą oto ikonę gracza. Brzydko. Zostaję przy tej. Nie mam za bardzo misji. Ja se... Nie mam teraz misji, więc ja se wbijam mastery. Dlatego mam tak dużo monet. Tylko że trochę teraz powerpointsów też by się przydało powbijać. Dobra, powbijmy trochę kruka. Powbijajmy trochę kruka. Dobra. Nie wiem za bardzo. No dobra. Teraz robimy tak. Ale nic on nie dał. No bo przegraliśmy. Eee, w ogóle to mnie słychać? No, nie bardzo dużo tak brakuje, ale... Ale i tak to jest dużo. I tak to się liczy jako dużo. PowerPointsów, bo PowerPoints, ale PowerPointsów trochę się przyda.
Żeby ulepszyć na dziesiątą moc kolejną postać. Żeby hiper, hypercharge'a kolejnego zdobyć. Bo już kilka mam zhypercharge'owanych maxów. Czy nie wiem, jak to tam ludzie nazywa to. No mam wymaksowane postacie z hypercharge'em. Czyli z tym hiperdoładowaniem. I chyba kruka akurat na razie nie będzie. W tym, no chyba, żebym mógł go ulepszyć, bo chyba mam go na słabej. Chyba, że mam go na dziesiątej, to wtedy by można było. A nie, mam na... No mam na dziewiątej właśnie. Dobra, w tym odcinku powbijmy może kruka. Bo w tym odcinku już zapomniałem w ogóle włączyć stardropy. Ale pewnie by były słabsze, nie wiem. Czy coś takiego. Dobra. Będę tak na razie najmocniej wbijał monety, ale potem potem jak wbiję monety wszystkie, to będę wbijał więcej powerpointsów. Ale teraz na odcinku, skoro włączyłem odcinek, to nie będę nudził, jak ja wbijam Sandy. Bo i tak to zajmie też ileś tam gierek. To też trochę zajmie, ale trochę mniej. Znaczy, znaczy, no właśnie, no tak, tak. Trochę mniej gier, jeżeli wygram. Chodzi. A to po prostu zmniejsza atak. A nie robi immune na jakieś sekundy czy coś. Tylko zmniejsza.
Najlepiej chyba teraz już jest. Choć w sumie nie wiem tak naprawdę. No jakim cudem? Szukałem spoko. Powbijajmy trochę Crowa oczywiście. Wbijamy teraz trochę Crowa. Na Mastery dwa. A Sandy to jeszcze więcej trzeba nawet winów, żeby to zdobyć. I jak będę grał ośmiu bitem, to będzie ok. To ty. Właśnie miałem grać ośmiu bitem, ale misje się zaczęły i wtedy wbiłem dużo na Sandy. No. Czy Sandy, nie wiem. Tak za bardzo. Trzeba jeszcze ją zniszczyć i wtedy już zalicza się jako wygrana. Nie wa-, no. Jej się zaliczyło jako wygrana. Trochę to zajmie i tak czy siak. Ale i tak mniej niż wbijanie Sandy tak po prostu przez jakiś długi czas to będzie jedyny w swoim rodzaju, to będzie jedyny master, jaki zrobiłem. A i tak to było na Mastery Madness plus Mastery Madness później. I jeszcze potem było razy dwa Mastery Madness. No i też normalnie. Trochę.
Talk is cheap.
Dobra. Nie, no to trzydzieste piąte miejsce. Dobra. Spróbujmy może pięć na pięć. Gem Grab, bo jeszcze ani razu nie zagrałem. No i chyba na tym się skończy odcinek. Chyba, że chyba, że wygramy ten mecz. Trochę to jest dużo tych. Trochę dużo tych gemów trzeba zdobyć. dwadzieścia gemów trzeba zdobyć. Znaczy chyba. No jakoś tak. O, jest fajnie. Wygrywamy. Wygraliśmy. No nie mam gwiazdy gry. I tak zdobywam mało. Ale plus osiem i tak się przyda. Bo wtedy szybciej trochę się wbije. Dobra, to po prostu chyba wbiję mastery. Albo dobra, jeszcze to nagram. W ogóle to mastery robię dlatego. Mastery odcina mi się tylko sekund.
Że najwięcej się zdobywa monet albo powerpointsów, jak się, jak się zdobywa po kolei, niż jak się skupia na jednej postaci. Choć w sumie w teorii to można zrobić wszystkie nagrody w jeden dzień i wtedy wszystkie nagrody, które w ogóle się liczą, tak no, tak bardziej na progres w jeden dzień i wtedy to tylko by zajęło sześćdziesiąt sześć dni. Ale i tak to jest długie. Ja sobie tak robię po kolei, wtedy się więcej zdobywa na dzień tych monet, jak, jak jest ich mniej. Hmm. Tak samo z powerpointsami, czyli punktami mocy. Znaczy tak samo z punktami mocy właśnie będę robił, tylko że trochę to dłużej zajmie te wbijanie. Od trzystu. No ale będzie od trzystu jakoś. Na większości. Nawet tak całkowicie od trzystu na niektórych. Chyba. Albo na jednej, albo na dwóch, nie wiem. Nie pamiętam. Na pewno fajnie się, fajniej się wbija, jak się oddziela. Na równo. No tak, fajnie jest wbijać tak po kolei, bo wtedy się dużo zdobywa, jak widać. Ale też się mało potem ma punkty yy, mocy, więc nie da się ulepszyć potem, jak źle się wybierze jakąś postać do ulepszenia.
Rosę już wbiłem. Nie pamiętam, którego chciałem teraz wbijać na kolejny punkt, mo, poziom. A, po Colta. Ale Colta teraz nie mogę ulepszyć, bo nie mam PowerPointsów. Więc tylko tak jest minus. Za bardzo PowerPointsów. Potem nie ma. Jak się sotkuje. I karnet plus też się przydaje, ale już nie ma żadnych PowerPointsów. Bardzo mało PowerPointsów wtedy jest. Potem już są same monety, kredyty, jeszcze te, jeszcze te bling, dużo stardropów, legendarny stardrop, trzy wersje skina i tytuł. I ikona gracza jeszcze, bo jeszcze jej nie zdobyłem. Bo tak jeszcze nie wbiłem. Nawet. Ale wbiłem do trzydziestego poziomu już. Dobra, wbijam teraz kruka. Dobra, już wbiliśmy. Takie tyle PowerPointsów, czy tam sto PowerPointsów, nie wiem jak tam normalnie tak idzie. To nie jest aż tak dużo. Ta, to jest sto PowerPointsów. Ale skoro to jest sto pięćdziesiąt na tych mocniejszych, a nie jakieś mniej na tych słabszych, to nawet jeszcze lepiej. Bo tak dużo, bo dużo się zdobędzie. Jeszcze plus legendarne i mityczne, bo chyba te się liczą razem. Tak samo. To, to trochę wyjdzie tych PowerPointsów. No to naprawdę się opłaca wbijać mastery. To jest najlepszy sposób na farmienie monet i wszystkiego. Fajnie wygląda z tej strony. A on się pokazuje z, w złą stronę. Z tej strony wygląda najlepiej. A on się chce pokazywać w tą stronę.
Dobra, weźmy Griffa i zaraz kończymy. Tylko weźmy Griffa i zobaczymy, ile go mamy. No na pewno już go mam wbitego. No.
Refunds for everyone!
Wow. On coś wrzucił tam? Są cztery. On niby wrzucił, a tam naprawdę nic się nie wrzuciło. Dobra. Ja już dziękuję za wszystko. No.